Film osadzony jest w świecie, gdzie Bóg mieszka w mieszkaniu w Brukseli z żoną i córką o imieniu Ea. Ma także starszego syna, Jezusa Chrystusa, nazywanego skrótowo JC. Ze względu na kontrolującą naturę Boga, nie ma on dobrych relacji z nikim w rodzinie. W rzeczywistości młody JC okazał się buntownikiem i opuścił dom, ponieważ chciał robić wszystko po swojemu. Co więcej, Bóg stał się skrajnie znudzony tworzeniem milionów różnych gatunków stworzeń. Zanim stworzył ludzi, stworzył miasto Bruksela i zapełnił je zwierzętami. Wkrótce się tym znudził, ponieważ zwierzęta nie robiły niczego interesującego. Następnie stworzył pierwszego człowieka na swoje podobieństwo, którego nazwał Adam. Ten człowiek wędrował bez celu po mieście przez wiele godzin, aż spotkał pierwszą kobietę, Ewę. Jak Bóg zamierzył, szybko się rozmnożyli, co doprowadziło do rozprzestrzenienia się cywilizacji ludzkiej na całym świecie. Obecnie dziesięcioletnia EA nie ma pozwolenia na wychodzenie na zewnątrz i nie ma żadnej drogi wyjścia ani wejścia do mieszkania. Bóg spędza większość dnia w swoim biurze, gdzie znajduje się superkomputer, za pomocą którego kontroluje i manipuluje losem świata. Nikt inny poza nim nie ma wstępu do biura. Żona Boga jest trochę zwariowana i nigdy nie narzeka na nic. Spędza swoje dni, haftując i przeglądając swoją kolekcję kart baseballowych, która składa się dokładnie z 18 kart. Okazuje się również, że EA, podobnie jak jej brat JC, potrafi dokonywać cudów. Pewnego dnia przy stole obiadowym, za pomocą samego umysłu, przesuwa szklankę wody, mając nadzieję, że zaimponuje ojcu. Jednak Bóg karci ją za to, prawdopodobnie dlatego, że jest zazdrosny, bo sam nie potrafi dokonywać cudów. Aby odwrócić uwagę od swojego monotonnego życia, stworzył ludzkość jako zabawki. Sadystycznie powoduje wiele katastrof, aby oglądać, jak ludzie cierpią. Pisze także uniwersalne prawa, które powodują wiele niedogodności dla ludzi. Pewnego popołudnia Bóg przypadkowo zostawia drzwi do biura otwarte, więc EA zakrada się do środka i zagląda do jego superkomputera. Boskie dziecko jest wstrząśnięte wszystkimi okrucieństwami, które wyrządził jej ojciec. Później podczas obiadu EA zarzuca swojemu ojcu te czyny, ale to tylko rozjusza Boga. Goni ją po mieszkaniu i bije paskiem, aż opadnie z gniewu. Po latach emocjonalnych i fizycznych nadużyć, EA w końcu postanawia zemścić się, robiąc coś dobrego dla ludzkości. Następnego dnia zwraca się do figurki Jezusa Chrystusa w swoim pokoju. Woła go po imieniu, co wystarcza, by figurka zamieniła się w żywą, miniaturową wersję JC. EA opowiada mu wszystko i prosi o radę, co dalej robić. JC radzi jej, aby zebrała kilku apostołów, ludzi, którzy będą szerzyć jej nauki. Sugeruje, żeby wybrała 6 przypadkowych ludzi z kartotek Boga i zaimponowała im małymi cudami. Najważniejsze jest to, że powinna obserwować życie swoich apostołów. To pomoże EA napisać Nowy Testament, który poprowadzi ludzkość w przyszłości. Przed końcem rozmowy JC przypomina jej, że Bóg jest niczym bez swojego komputera. Podpowiada jej także, że może uciec z mieszkania, używając pralki. Następnej nocy EA korzysta z okazji, gdy Bóg zasypia na kanapie i kradnie jego klucz. Wchodzi do jego biura i wybiera 6 przypadkowych kartotek z ludzkimi danymi z jednej z szafek. Następnie korzysta z komputera, aby wysłać oddzielne wiadomości tekstowe do każdego człowieka na planecie.
W nich ujawnia datę ich śmierci. Potem EA zmienia hasło do programu na 18 i wylogowuje się. Następnie idzie do pralki, wchodzi do niej i znajduje długi tunel prowadzący na zewnątrz. Gdy EA czołga się przez tunel, świat zaczyna otrzymywać wiadomości. Ludzie początkowo myślą, że to jeden wielki żart. Jednak z biegiem czasu kilka osób umiera dokładnie w wyznaczonym czasie. Ludzkość szybko zdaje sobie sprawę, że te śmierci nie mogą być przypadkiem. To powoduje totalny chaos, ponieważ każdy wie, ile czasu mu pozostało. Wiele osób przestaje przychodzić do pracy i spędza cały czas z najbliższymi. Wojny zostają przerwane, a ludzie zaczynają robić rzeczy, o których zawsze marzyli, ale nigdy nie odważyli się ich zrobić. W rezultacie świat zyskuje większą wolność woli. Tymczasem w mieszkaniu Bóg budzi się i dowiaduje się, co się stało, za pomocą swojego specjalnego telewizora. Natychmiast próbuje dostać się do biura, ale zdaje sobie sprawę, że klucz zniknął. Chwyta więc siekierę i niszczy drzwi, tylko po to, by odkryć, że został zablokowany na swoim komputerze. Wyczuwając zapach EA w pokoju, dociera w końcu do pralki. Tymczasem EA dociera do końca tunelu, który prowadzi do innej pralki w pralni samoobsługowej. Wychodzi z budynku i od razu zachwyca się widokami i dźwiękami zewnętrznego świata. EA smakuje także burgera, którego znajduje w koszu na śmieci. Zepsute mięso sprawia, że natychmiast wymiotuje. W pobliżu bezdomny mężczyzna o imieniu Wiktor znajduje ją wymiotującą i próbuje jej pomóc. EA pyta, czy umie czytać i pisać. Kiedy odpowiada tak, przydziela mu rolę swojego skryby. Następnie prosi, aby zabrał ją pod adresy osób z kartotek apostołów. Ponieważ Wiktor nie ma niczego ważnego do roboty, zgadza się jej towarzyszyć w misji. Tymczasem Bóg zdaje sobie sprawę, że będzie musiał opuścić mieszkanie, aby odnaleźć EA. Wie, że jeśli zgromadzi ona wyznawców, podobnie jak JC, może to zniszczyć jego kontrolę nad ludzkością. Z niechęcią wchodzi więc do tunelu w pralce. Tymczasem Wiktor zabiera EA, aby spotkała się z pierwszą apostołką, Aurelię. Pomimo dowiedzenia się, że ma tylko 11 lat życia, Aurelie nie zmieniła niczego w swoim życiu i kontynuowała je jak zwykle. Mieszka sama, co jest dziwne jak na tak piękną kobietę. Okazuje się, że kiedy była małą dziewczynką, jej ramię zostało oderwane przez wagon metra. Z tego powodu unika ludzi, myśląc, że mogą ją uznać za dziwaka. Tymczasem Ea podchodzi do niej i prosi, aby opowiedziała o sobie, aby Wiktor mógł zapisać lekcje z jej życia do Nowego Testamentu. Aurelie uważa to za trochę dziwne, ale mimo to się zgadza. Następnie opowiada anegdotę o czasie, kiedy podszedł do niej bezdomny. Myślała, że ją okradnie, ale zamiast tego powiedział: życie jest jak lodowisko, wielu ludzi upada. Aurelie płacze, opowiadając, jak to zdanie utkwiło jej w głowie. Myśli, że upadła dawno temu i nigdy nie zdołała się podnieść. Poruszona historią, Ea przykłada ucho do serca młodej kobiety i mówi jej, że wkrótce wydarzy się cud. Tej samej nocy, we śnie, Aurelie widzi swoją utraconą rękę tańczącą na stole w kuchni i ponownie ją dotyka. W końcu akceptuje swoją niepełnosprawność i postanawia ruszyć dalej ze swoim życiem.
W międzyczasie Ea spotyka swojego drugiego apostoła, Jean-Claude'a, mężczyznę, który powoli zbliża się do wieku emerytalnego. Kiedy był młody, Jean-Claude miał ducha przygody. Ale potem rzeczywistość go dopadła i musiał pracować, by przetrwać. To uwięziło go w nudnej, biurowej pracy od 9 do 17, pozostawiając go w depresyjnej rutynie i bez rodziny. Po tym, jak dowiedział się, że ma 12 lat życia, wyrzucił telefon i teczkę do kosza. Obecnie siedzi na ławce w parku, z którego postanowił już nigdy się nie ruszać. Ea zauważa, że uważnie przygląda się ptakom na pobliskim drzewie. Podchodzi do starszego mężczyzny i wyjawia, że potrafi rozmawiać ze zwierzętami. Uznając to za żart, Jean-Claude mówi jej, aby zapytała ptaka, dlaczego nigdy nie opuszcza parku. Boskie dziecko spełnia prośbę i przekazuje odpowiedź. Ptak mówi, że mógłby zadać to samo pytanie Jean-Claude'owi, ponieważ on również nigdy nie opuszcza parku, mimo że ma pełną swobodę ruchów. To mocno szokuje starszego mężczyznę, który w końcu wstaje i zaczyna podążać za ptakiem. W międzyczasie Bóg w końcu dociera do pralni samoobsługowej. Jest tam starsza kobieta, która panikuje na widok jego wyjścia z pralki. Natychmiast wyciąga gaz pieprzowy i spryskuje jego twarz, co sprawia mu wielki ból. Później Bóg próbuje chwycić burgera z kosza na śmieci, ale pojawia się grupa chuliganów, twierdząc, że to nie należy do niego. Następnie biją go za to, a on ostatecznie trafia do szpitala. W poczekalni wyrywa dziecku kawałek chleba z dżemem, więc matka powala go parasolką. Trzecim apostołem na liście jest Mark, który ma 83 dni życia i jest uzależniony od rozrywki dla dorosłych. Jego najważniejsze wspomnienie z dzieciństwa to dziewczyna, którą widział na plaży. Piękna kobieta nie mogła wyjść mu z głowy przez 2 lata po tym wydarzeniu. Gdy dorósł, zaczął przyciągać go wiele dziewczyn, ale nigdy nie udało mu się umówić na randkę. Mark nawet próbował nauczyć się rozmawiać z kobietami, oglądając filmy w internecie, ale to tylko sprawiało, że wydawał się dziwakiem. Kiedy Mark dowiedział się o swojej dacie śmierci, wyjął wszystkie swoje pieniądze z banku i postanowił wydać je na kluby ze striptizem. Najpierw zapłacił za eskortę, która dała mu najlepsze doświadczenie w życiu. Ea spotyka go w jednym z takich klubów i mówi mu, że ma miły głos. Sugeruje, że powinien zarabiać na nim na życie. Ku zaskoczeniu, już następnego dnia Mark zostaje zatrudniony jako aktor głosowy w przemyśle filmów dla dorosłych. Jedną z jego koleżanek okazuje się być Zinie, dziewczyna z plaży. Para od razu znajduje połączenie w pracy, rozmawiając o literaturze. Kilka dni później wracają razem do jego mieszkania, gdzie zasypiają, trzymając się za ręce. Tymczasem głodny Bóg wchodzi do kościoła, w którym odbywa się charytatywna kolacja. Jego roszczeniowe zachowanie ponownie wpędza go w kłopoty, gdy próbuje wcisnąć się w kolejkę po jedzenie. Głodujący bezdomni za nim zaczynają być sfrustrowani i wybucha bójka. Na szczęście pastor wyciąga Boga z tłumu i daje mu jedzenie. Przypomina także nieznajomemu, że powinien kochać bliźniego, jak napisano w Świętej Księdze. Ale to tylko wścieka Boga, bo to były słowa JC, nie jego. Następnie zaczyna wygłaszać skrajnie obraźliwe rzeczy o Jezusie Chrystusie. To rozwściecza pastorę, który zaczyna bić Boga. W tym czasie Ea poszukuje czwartego apostoła, François.
Jako mężczyzna w średnim wieku, ma przed sobą 25 lat życia. W dniu, w którym wysłano daty śmierci, kupił karabin, aby strzelać do przypadkowych ludzi. Jeśli nie była to ich wyznaczona data, nic by się nie stało. Ale jeśli by zginęli, to nie byłaby jego wina, bo wszystko było zapisane z góry. Ea i Wiktor znajdują François w parku, gdzie leży z karabinem. François już wybiera cele, gdy Ea prosi go, aby strzelił do kobiety, która zaraz przejdzie przez pobliski most. Tą kobietą okazuje się być Aurelie. François chętnie strzela, ale kula zatrzymuje się w jej protezie. Nie wiedząc o tym, François uważa to za cud. Po tym wydarzeniu François zaczyna podążać za piękną kobietą. Wchodzi z nią do windy i delikatnie ociera dłoń o jej ramię, ale nie zdaje sobie sprawy, że jest ono sztuczne i nigdy nie odważa się z nią porozmawiać. Po zignorowaniu swojej rodziny przez noc, François odwiedza Aurelię następnego ranka. Wręcza jej kwiaty ze swoim numerem telefonu i wyznaje jej miłość. Zszokowana Aurelie nie odpowiada, ale zabiera kwiaty do domu. Podczas gdy Jean-Claude nadal podąża za swoim ptakiem po świecie, Ea odwiedza piątą apostołkę, Martine. Martine starzeje się i ma tylko 5 lat życia. Okazuje się, że kiedy była młoda, była bardzo romantyczna, ale utknęła w nudnym małżeństwie. Po dowiedzeniu się o swojej dacie śmierci wynajęła eskortę, ale doświadczenie nie było przyjemne. Pewnego popołudnia Ea i Wiktor znajdują ją w lobby hotelowym. Boskie dziecko zabiera ją do lokalnego cyrku, gdzie spotykają uwięzionego goryla. Martin natychmiast nawiązuje z nim więź, wyjaśniając, że to najpiękniejsza rzecz, jaka jej się przytrafiła. Ea zdaje sobie sprawę, że goryl również ją lubi i przekazuje te informacje Martin. Staruszka kupuje więc goryla od właściciela cyrku i zabiera go do domu. Z czasem goryl uświadamia sobie, że nie jest już w klatce i rozwija głęboką więź z Martin. Zakochują się i całują. W międzyczasie Aurelie w końcu dzwoni do François i zaprasza go do swojego domu. Podczas lunchu pokazuje mu bliznę po kuli na protezie. François jest zszokowany, gdy dowiaduje się, że jej ramię nie jest prawdziwe, ale nie przeszkadza mu to, bo jest w niej głęboko zakochany. Całuje jej ramię i spędzają razem noc. Tymczasem Jean-Claude nadal podąża za ptakiem, który teraz znalazł stado. Ostatnim apostołem jest Willy, młody chłopiec, który ma tylko 54 dni życia. Zawsze był chory i przeszedł operację usunięcia guza. Kiedy dowiedział się o swojej dacie śmierci, postanowił zaakceptować swoją prawdziwą tożsamość i zaczął ubierać się jak dziewczyna. Kiedy Ea i Wiktor spotykają chłopca, zostało mu tylko trochę ponad tydzień życia. Ea daje mu świecącą rybkę, co sprawia, że Willy jest bardzo szczęśliwy. Chce teraz zabrać ją nad ocean i wypuścić. Dzieci zaczynają spędzać razem czas, bo są w tym samym wieku. W ciągu tego tygodnia zaczyna się realizować ostatnia faza boskiego planu EA. W poniedziałek Willy sprzedaje wszystkie meble swoich rodziców i udaje się na plażę, aby wypuścić swoją rybkę.
We wtorek François przysięga, że przestanie zabijać i spędzi życie z Aurelię. Następnego dnia goryl przeraża męża Martin i spędza z nią noc. W czwartek Mark i Zinie po raz pierwszy są ze sobą blisko. W piątek Jean-Claude dociera do Arktyki, gdzie stado ptaków formuje strzałę, prowadząc go do miejscowej kobiety. W sobotę rozgniewany ksiądz wsadzą Boga do samolotu z innymi imigrantami, którzy mają zostać deportowani do Uzbekistanu. Gdy samolot leci nad miastem, Ea i niektórzy z jej apostołów zabierają Williego na plażę, by mógł umrzeć nad morzem. Tymczasem żona Boga jest szczęśliwa, bo wydaje się, że nie wróci do domu. Laxa music i tańczy, Sprzada Jack. Nawet odważa się wejść do jego biura, by odkurzyć podłogę. Żona odłącza komputer Boga, by podłączyć odkurzacz. Ku zaskoczeniu, to powoduje, że Willy nie umiera, nawet kiedy nadchodzi jego wyznaczona godzina. W tym samym czasie samolot, w którym znajduje się Bóg, zaczyna tracić wysokość i opada w stronę plaży. Ale w tym momencie żona kończy sprzątać i ponownie podłącza komputer. System zaczyna się od nowa, anulując wszystkie zaplanowane śmierci. Komputer prosi o hasło, a ciekawa żona wpisuje 18, co powoduje, że komputer wita ją jako boginię. Tymczasem samolot z Bogiem odzyskuje wysokość, a wszyscy tracą wiadomość tekstową z licznikiem życia. Bogini zaczyna używać komputera, by uczynić świat piękniejszym miejscem. Niebo jest teraz wypełnione kwiatami, ludzie mogą chodzić po dnie oceanu, grawitacja jest elastyczna, a lodowce przestają się topić mimo globalnego ocieplenia. Ostatnia scena pokazuje skutki przejęcia władzy przez boginię. Martin ma dziecko z gorylem, Wiktor staje się sławnym pisarzem po opublikowaniu jej Nowego Testamentu, a François zachodzi w ciążę z dzieckiem Aurelie. Tymczasem Bóg utknął w uzbeckiej fabryce, gdzie sprawdza każdą pralkę, szukając wyjścia.